Tak zwane gry mobilne na urządzenia przenośne to ciężki temat, a to dlatego, że obecnie niełatwo jest wyłowić perły poukrywane pośród free-to-playowego szlamu, pełnego ciężkostrawnych mikropłatności będących rezultatem zachłannych praktyk wydawców, dla których nie jest ważne to, czy gra jest wartościowa sama w sobie, bo jedyne na co patrzą to słupki w Excelu. Naiwne trochę, prawda? Być może, ale jestem tylko zwykłym graczem. Dla mnie ważne jest to, by gra sprawdzała się jako gra, a nie tylko klikadło generujące dolary. I tu wkracza mobilkowy potwór, który będzie starał się wybierać takie produkcje, za które wystarczy zapłacić raz, by dobrze się bawić. Bez nagłego kończenia rozgrywki, bo nagle klejnociki się skończyły, czy poumieszczanych na każdym kroku mikropłatności. Potwór bywa jednak wybredny i lubi to co dobre i nie sprawiające niepotrzebnych niestrawności. A w tym odcinku naszym daniem głównym będzie Hero Emblems, czyli naprawdę piękna i smaczna mobilna rzecz. Sprawdźcie! Hero Emblems to wariacja na temat jednej z najpopularniejszych obecnie mechanik wśród gier mobilnych, którą jest system match three. Wybaczcie mój radziecki angielski. Czyli łączenia ze sobą kolorowych klejnocików czy też innych obiektów w kilku podstawowych grupach celem wykonania określonych czynności, na przykład ataku. Kto grywał swego czasu w Bejeweled lub przede wszystkim w Puzzle Questa, będzie czuł się w Hero Emblems jak w domu. I właśnie z tym ostatnim, czyli z Puzzle Questem, Hero Emblems ma najwięcej wspólnego. Podobnie rozwiązany system walki, oparty na łączeniu obiektów na planszy, podróżowanie przez fantastyczną krainę i rozwiązywanie questów oraz przede wszystkim levelowanie postaci i rozwój drużyny. No i przy okazji trochę grindu. Ten jednak nie przeszkadza tak bardzo, bo gra jest szalenie grywalna, przyjemna i niesamowicie wciągająca. Ba, ma nawet całkiem angażującą historię. I choć jest to typowe, nieskomplikowane ratowanie świata, które swoją drogą bardzo przyjemnie napisano, pełno tu zabawnych dialogów i żartów odnoszących się do innych gier, to stanowi jedynie solidny podkład pod najważniejszy element, jakim jest mizianie kolorowej planszy pełnej symboli, odpowiadających poczynaniom drużyny. Całość jest oczywiście turowa i poza sporym udziałem czynnika szczęścia i losowości, pozostawia także zaskakująco wręcz dużo miejsca na taktykę i planowanie oraz rozkminy nad słabymi punktami nowo poznanych przeciwników. I to jest bardzo fajny element w sytuacjach, gdy trafiamy na nowego przeciwnika i nasze ataki zawodzą, bo nagle okazuje się, że nasza drużyna nie jest przygotowana. Inną rzeczą wymagającą nieco pomyślunku, ale także na którą spory wpływ ma szczęście, jest takie zaplanowanie ataków na przestrzeni kilku lokacji, Żeby zebrać jak najwięcej najmocniejszych kombosów na koniec na bossa, który pojawia się na końcu każdej questowej lokacji. A bossowie w tej grze są i śmieszni, ale też i bardzo wredni, bo potrafią korzystać z ataków, które totalnie zaskakują naszą drużynę. No ale dzięki temu wywiązują się z roli wrednych bossów, dzięki czemu też zwiększają satysfakcję z ubicia ich potem. Kluczowe są też umiejętności każdej z czterech postaci oraz ich uzupełnianie się na polu walki. Ekipę mamy bardzo standardową w postaci Zdana, Preza, Feta, oj, pardon, to nie to. W postaci wojownika z mieczem, czarownicy ciskającej kolorowymi efektami i latającej na miotle, tanka z tarczą i czarodziejki, no od czarowania. Najważniejszymi zaś przedmiotami używanymi na polu walki są tytułowe emblematy, bo to one co kilka poziomów w najbardziej widoczny sposób podnoszą statystyki herosów. Problem jest tylko jeden, trzeba je najpierw zdobyć, a można to zrobić na kilka sposobów. Uzyskać bardzo rzadki drop, wykonać questa, który daje w nagrodę emblemat, albo kupić je w sklepie, gdzie są najdroższymi świecidełkami na wystawie i często trzeba farmić, by zdobyć odpowiednio dużo złota. Co wcale nie trwa zbyt długo, bo na wyższych poziomach doświadczenia złoto potrafi wpadać jak szalone z trudniejszych przeciwników i nawet za przegrane walki zachowujemy to, co udało się uciułać, łącznie z doświadczeniem. Dzięki temu i wilk syty, i owca cała, bowiem przy frustrujących momentach, które powtarzać trzeba po kilka, czasem po kilkanaście razy, zawsze coś zyskujemy. I bardzo miło, bo dzięki temu nie rzuciłem gry w kąt po kilku przegranych walkach. Na koniec zostawiłem sobie wzmiankę o absolutnie przepięknej i urzekającej oprawie gry. Grafika jest śliczna i to całościowo, co dotyczy mapy krainy, wizerunków bohaterów, animacji, przeciwników, lokacji i najdrobniejszych szczegółów w projekcie poszczególnych ekranów, typografii, efektów czarów czy ikonek. Pełne wysmakowanej kreski elementy składają się w niezwykle dopracowaną całość w świetnym stylu, nawiązującym nieco do takich gigantów jak choćby Studio Ghibli, bo to było pierwsze moje skojarzenie, gdy uruchomiłem grę. Cały ten urok Hero Emblems sprawia, że przyjemność obcowania z grą zaczyna się już od samego patrzenia na nią i klikania, byle coś się poruszyło na ekranie. A najlepsze jest to, że za grę, nie licząc muzyki, odpowiada jedynie dwóch twórców z tajwańskiego Hitpot Games. Zaś sama gra sprzedawana jest jako normalna, płatna produkcja, bez żadnych mikropłatności i tym podobnych dupereli. Hero Emblems to prosta, piękna, grywalna i uczciwa wobec gracza produkcja, stworzona przez dwóch pasjonatów. Szkoda jedynie, że wyszła tylko na urządzenia z systemem iOS. Mam jednak nadzieję, że ukaże się jeszcze wersja chociażby na Androida, tak żeby jak najwięcej graczy mogło w nią zagrać. A zatem potwór jest syty aż nadto. Zdecydowanie warto.
A bossowie w tej grze są i śmieszni, ale też i bardzo wredni, bo często korzystają z ataków, które... Tule, kurwa!
No i problem z mikrofonem jest. Tak to jest. Się ma taką brodę, to później problem z audio.
<sighs> Niełatwe jest życie krasnoluda.